Cześć, witam serdecznie wszystkich. Z tej strony Pan Rybka i
Palma, siemaneczko.
słuchajcie, właśnie y, przyszedł do mnie Palma, bo był chłopak zajęty, ma te swoje sprawy, treningi, nauka, praktyki. Także jeszcze jeden filmik będzie bez obróbki. Po prostu chciałem się wypowiedzieć na temat choroby ospy. Pierwsze, co mogę powiedzieć, to zgadzam się z niektórymi komentarzami, oczywiście, ale nie wiem, czy wiecie, że kupując na przykład nawet u hodowcy, czy w sklepie rybkę, wcale nie musi być widać, że ona ma ospę. Ospa rozwija się w rybie trzy tygodnie i nie wiem, każdy chyba o tym wie. Ona od razu po prostu nie wychodzi. Nie wychodzi tak samo jak u ludzi. W środku. W środku jest, później to jest końcówka, właśnie wychodzi na wierzch ospa. To, to jest, to jest moje zdanie. Teraz co chodzi o wodę. No, czytałem właśnie komentarz. No niestety latem jak najbardziej. Woda jest ciepła, ale zimą jak wlejemy wodę, to niestety od razu z kranu bezpośrednio do akwarium, nie mieszając z ciepłą, to ryby dostaną szoku. Szoku z nagłej, z nagłego spadu temperatury w akwarium. Co jeszcze mogę polecić Wam? To mogę Wam polecić. Nie kupujemy grzałek yy, słabszych. Zawsze się kupuje grzałki mocniejsze. Dlaczego? Już Wam odpowiadam. Dlatego, że mamy sto litrów akwarium. No tam kupujecie sobie tam ileś wat. Mała grzałka, długo grzeje, długo się nagrzewa. Wiadomo, każda grzałka ma termostat i najlepiej kupować grzałki o większej mocy. Ja kupiłem grzałkę do tego akwarium trzysta watów. Chciałem sobie kupić pięćset, ale akurat yy, kolega w zoologicznym nie miał.
No i kupiłem sobie trzysta watów i powiem Wam szczerze, zapali się na, na pół minuty, zaraz się wyłącza i temperaturę mam stałą w akwarium. Także jak ktoś ma akwarium, niech zawsze sobie kupuje grzał, yy, oczywiście grzałki o większej mocy. Yy, na tym zaoszczędza na prądzie i trzyma temperaturę stałą yy, cały czas w akwarium. Minimalnie może spać, ale zaraz się grzałeczka zapala. Pół minuty wyłącza się, woda jest stała. I tak jak mówiłem właśnie wilgotnemu gupikowi, kolego, nie lejemy teraz zimą, yy, zimą czy na jesień od razu z kranu, tylko dolewamy właśnie wodę, mieszamy z ciepłą, wiadomo, jak jest czerwony, niebieski kurek, zmieszamy, sprawdzamy, wtedy dolewamy. Ja tak robię, ja tak robię i nic nie ma. Wiadomo, latem to jeszcze musiałem butelki wrzucać z lodem, bo była tragedia, a ja mam mieszkanie ciepłe. Także co chodzi o ospę, ospa od razu u ryby nie wychodzi, że zaraz pójdziemy do sklepu, zobaczymy, chyba że już jest zaawansowana ospa, wtedy widzimy. A tak, ospa się rozwija w środku u rybki. Także ci yy, doświadczeni akwaryści niech się na ten temat wypowiedzą, bo z tego co naprawdę wiem, ospa nie wychodzi od razu. Można rybkę sobie kupić niby zdrową, a za tydzień yy, cały baniak już jest w ospie, nie? Czy tam zauważymy jedną rybkę, czy dwie, czy trzy rybki, na przykład, że już wychodzi ospa. To wtedy już jest, będzie problem, nie? Będzie problem i tak jak mówię. Yy, także u ryby ospa nie wychodzi od razu, tylko wychodzi po jakimś czasie, także tego nie widzimy. A z, róż, z, z różnych powodów może ospa wyjść. Yy, tak, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? W niedzielę yy, wybieramy się z kolegą Palmą w jedno miejsce. Chcemy Wam nagrać filmik. No już wtedy kolega Palma to po prostu zmontuje. Ale właśnie postanowiłem nagrać filmik, żeby Wam właśnie powiedzieć, o co chodzi z tą ospą. Yy, także kto się zgadza, niech pisze, kto się nie zgadza, też niech pisze, czy dobrze mówię, czy źle. Ale ja wiem, że ja dobrze mówię, bo ospa nie wychodzi od razu. Ja mogę sobie przynieść od najlepszego hodowcy rybkę zdrową, Nawet hodowca o tym nie będzie wiedział, ale w środku już będzie rybka zarażona ospą i ospa po jakimś czasie dopiero wychodzi. Tak samo jest u ludzi. Najpierw temperatura, gorączka, po trzech tygodniach dopiero ospa wychodzi. Także nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale ja wiem na sto procent, że tak jest. Także do pana Smurzyńskiego mam taką prośbę, niech się na ten temat opisze, i do akwarysty Antidap, bo mają wiedzę i to dużą, nie to, że słodzę, czy tam do innych akwarystów, bo każdy z was ma jakąś wiedzę. No, ja swoją wiedzę po prostu teraz wam przekazuję, mówię to, co wiem. Także piszcie w komentarzach, bo w niedzielę wyruszamy i coś ciekawego nagramy z kolegą Palmą. No i cóż, to chyba by było na tyle, nie?
No.
Także taki króciutki filmik, także tak, wilgotny gupik. Masz małe akwaria, odstawiaj wodę, niech ona po prostu jeden, dwa dni sobie odstoi i będzie wszystko ok. Także yy, mocniejsze grzałki i nie będziesz miał problemu. Także taki króciutki filmik. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i niech już na tym YouTubie będzie spokój i tylko o akwarystyce, i nie tylko oczywiście, bo o różnych zwierzątkach. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. A, jeszcze bym zapomniał, właśnie, oglądałem filmik od, jak dobrze powiem, akwarystyka, hobby domowe. Bardzo fajny filmik. Ja spróbuję właśnie te witaminki sobie zastosować. I co chodzi o czyszczenie akwarium, ja też octem czyszczę. No, ale też można czyścić solą. Od lat to się stosowało, to nawet nie jeden akwarysta się może wypowiedzieć na ten temat. Tylko po prostu w środku jak myjemy solą, nie sypiemy na gąbkę sól, tylko po prostu rozpuszczamy w wodzie, ja tak robię bynajmniej. I wtedy sobie go umyję. Tylko dobrze trzeba wypłukać, żeby to później nie było za bardzo solanki, bo to później jak za dużo soli, to też niezdrowo, nie? Także to, co mogłem powiedzieć, mówię, a na następnym filmiku zobaczycie lepszy materiał. Postaramy Wam się coś ciekawego nagrać. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć.